Ile można biegać za żarciem? Albo zbierać grzyby i te jagódki. Kiedy ludzie zaczęli ogarniać coś, żeby to zmienić, dokładnie nie wiadomo. Neolit jakieś dwanaście tysięcy lat temu był okresem przełomu. Coraz częściej ludzie zaczęli mieć ochotę na łatwe placki niż naganianie za sarną czy innym tam tygrysem, a raczej na uzupełnienie swojej diety o produkt, który zmienił wszystko, czyli zboża. Ale zboża w naturze to nie były pękate łany uginające się od odżywczych nasion. Trzeba było je krzyżować ze sobą, żeby uzyskiwać coraz lepsze rezultaty. A jak krzyżować zboża? Bez laboratorium? Otóż bierze się pyłki roślin, który miał być tatą, i sypie się je na kwiaty tego, który ma być mamą. I tak się łączy i uzyskuje się roślinę, która ma pozytywne cechy obu swoich rodziców. Czyli to, co się nie udało w moim przypadku. Pszenica, ryż, tak, ryż to też zboże, żyto, owies, jęczmień, proso. No, wszystko to nie wyglądało tak zajebiście na początku. Kukurydza na przykład była, o, taka mniej więcej pierwotnie. Ślady występowania przetwórstwa zbóż są już jakieś dziewięć tysięcy lat temu na terenie dzisiejszej Syrii, a w tym samym czasie zupełnie niezależnie przebiegli Azjaci używali już pożarów i powodzi, żeby ogarniać hodowlę ryżu, proso i konopi. Wszędzie tam, a także zupełnie niezależnie również w Mezopotamii, Azji Wschodniej, Afryce, Ameryce Południowej stosowano metody użyźniania gleby, takie jak obornik, kompost, popiół, ryby. Utrzymywanie hodowli zwierząt przy sobie no, było już dużo wcześniej, ale te wszystkie zbożowe sprawy spowodowały, że można było siedzieć na dupie na jednym miejscu i karmić zarówno siebie, jak i całą trzodę. Co spowodowało, że z koczowniczo-zbieraczego trybu życia ludzie zamknęli krąg swojego przeznaczenia i po eonach czasu mogli w końcu osiedlić się. Więc zamiast latać w tej i we w te można było zostać na niewielkim obszarze. A z czym to się wiąże? A z tym, że jak się cały czas przemieszczasz, to dobrze mieć jakiś dobry ubiór, skórę, dzidę, nóż i smartfon. Ale jak zostajesz na niewielkim obszarze, no to lepiej mieć więcej niż mniej. I wtedy się zaczęła cała ta kultura konsumpcyjna. No i mamy! Dzisiaj wszyscy lecą do R T V Euro A G D po czwarty stucalowy telewizor, zamiast zostać w pokoju przy jednym i oglądać na przykład historyczne szorty. Stucalowy. I oglądają coś. Cisza na planie! Zamiast zostać przy jednym, cisza na planie! I ogl- cisza na planie, Pepper! I oglądać historyczne szorty przy jednym telewizorze!